W dniu dzisiejszym w Szczecinie, w oddziale Scanii, przypada niezwykła uroczystość wydania ostatniej transzy z trzydziestu pojazdów zakupionych przez firmę Topbeton. Ilość zakupionych betoniarek w jednym kontrakcie, jak dotychczas, jest największą liczbą w historii Polski. Jestem głęboko przekonany, że wybór dokonany przez firmę Topbeton był najlepszym wyborem na rynku polskim, a pojazdy marki Scania będą im służyć bezawaryjnie przez cały okres eksploatacji.
Pojazdy są wyposażone w silniki dziewięciolitrowy trzysta sześćdziesiąt koni i trzynastolitrowy motor, e, czterysta dziesięć koni. Podwozie zostało tak skonstruowane, by uzyskać jak najlżejszą masę. Zastosowano między innymi aluminiowe felgi. E, dzięki temu cały zestaw waży trzynaście i pół tony.
Firma B T Topbeton Spółka z o o z siedzibą w Gorzowie Wielkopolskim działa na rynku w Polsce od dwudziestu czterech lat. Posiadamy siedemnaście zakładów produkujących beton towarowy. Nasza flota samochodowa składa się z sześćdziesięciu dziewięciu betonowozów. Zdecydowaliśmy się na zakup betonowozów Scania, ponieważ badając rynek okazało się, że są to samochody bardzo dobre pod względem ekonomicznym i niezawodne, jeżeli chodzi o eksploatację.
Jestem kierowcą od trzydziestu lat. Do tej pory jeździłem różnymi samochodami. Masa pojazdu ma znaczenie w porównaniu z innymi samochodami. Scania jest lżejsza, przez to możemy załadować większy ciężar, nie przekraczając masy dopuszczalnej pojazdu.